E, stare, stare urządzenia, które były, to e, niczym się, mi się wydawało, że lepiej one miały w tych starych klatkach niż w tych nowych. E, dlatego, że mają te grzędy, tam kiedyś w tych starych nie było grzęd, nie? I teraz jest po prostu przez te grzędy, to jest więcej stłuczek. E, tak, tak, y, jaj, jaj.
W sensie jaj stłuczek, czy
Przy te ulepszenia, które są wprowadzone w tych klatkach, jest większe, więcej jest jaj uszkodzonych. Nie, nie, tylko po prostu nie wiem, czy mają więcej luzu, czy, czy jakoś tak, e, może i na grzędzie siedzą czasami, które zniesie to, e, jak spadnie jajko, to czasami jest uszkodzenie mechaniczne. Nie mam pojęcia.